Milicja. Musimy się zatrzymać.
Obywatelu, gdzie się tak spieszymy?
Będzie problem.
Będzie duży mandat w takim razie.
Sprawa na szczęście szybko się wyjaśniła.
Może pan jechać, szerokiej drogi.
Dziękuję, panie milicjancie. Do zobaczenia.
Choć daleko im do nowoczesnych, sportowych samochodów, to jednak posiadają coś, czego nikt im nie odbierze – urok i duszę. Mowa o samochodach z epoki PRLu, które coraz rzadziej można spotkać na polskich ulicach. O ile jeszcze kilka lat temu nikogo specjalnie nie dziwił widok dużego Fiata czy Malucha, to teraz te auta są prawdziwymi perełkami na rynku kolekcjonerskim. Dużego Fiata, którego można przyozdobić w barwy milicyjne, posiada Marcin Ociesa.
Fiacik jest z 88 roku. Jest to po prostu zainteresowanie kilku kolegów motoryzacją jeszcze z PRL-u i tu akurat po prostu samochodzik był biały, więc czasami odwiedza nas w Jaworznie milicja.
Grupa pasjonatów z Jaworzna nie chce, aby te auta popadły w zapomnienie i kolekcjonuje duże Fiaty, polonezy i inne cuda techniki rodem sprzed kilkudziesięciu lat.
Pojazdów trochę jest, tu akurat zebraliśmy w Jaworznie taką, można powiedzieć, już grupę miłośników takich starych samochodów i czasem razem gdzieś jeździmy.
Milicyjny radiowóz to nie jedyny ciekawy samochód w ich kolekcji. Można tam znaleźć także stary ambulans oraz strażackiego żuka.
Żuka chciałem zaraz po tym Fiacie. Zanim kupiłem tego Poloneza, pytałem strażaków na osiedlu stałym, bo widziałem, że jest taki żuk. On był już do sprzedania wtedy, ale jeszcze tam jakieś formalności trzeba było załatwić. Po drodze przyszedł ten Polonez. No i w końcu strażacy się sami odezwali, że jest, że formalności załatwione, że jest do nabycia. No i później trzeba było go już wziąć. No szkoda go było. On nie był w takim stanie, jest odmalowany. Z zewnętrznej kosmetyka już jest zrobiona, natomiast jeszcze trochę pracy czeka mnie w środku.
Każdy z nas doskonale pamięta słynnego Fiata Yellow Bahama ze Zmienników czy Poloneza porucznika Borewicza. Tym drugim może się pochwalić Jacek Boroński.
Polonez wersja Borewicz tak zwana, 84 rok. No, zupełnie przypadkiem do mnie przyszedł. Pierwszy był ten Fiat tutaj z boku. No i to było moje auto marzeń. Fiat, pierwszy samochód mój i zawsze chciałem mieć, żeby go odrestaurować. No a ten przyszedł zupełnie przypadkiem, no i zrobiłem to samo z nim.
Chęć posiadania takich samochodów u wielu z nich wzięła się po prostu z sentymentu.
Zawsze miałem Fiata, jak pamiętam, sięgam pamięcią, dziadek miał Fiata, ojciec miał Fiata, więc stwierdziłem, że też chciałbym mieć taki samochód, żeby powspominać sobie te dobre lata.
Pozyskiwanie samochodów nie jest proste, zależy im na tym, aby auto było zadbane, nieskorodowane i najlepiej miało mały przebieg. Niektóre egzemplarze mimo kilkudziesięciu lat na karku przejechały zaledwie kilkadziesiąt tysięcy kilometrów.
Auto ma przejechane 60 bodajże 5 tysięcy kilometrów.
Strasznie mało jak na taki...
No, Jak mówię, kilka lat po prostu wisiał w garażu, praktycznie nie był używany.
Ciężko jest również znaleźć samochód, który jest wyposażony w oryginalne części i wygląda tak, jakby wczoraj wyjechał z fabryki, choć czasem taki pojazd znajduje się kilka domów dalej.
Szukałem 4 lata takiego samochodu. Okazało się, że 3 domy dalej koło mnie stoi u sąsiada w garażu, natomiast nigdy nie wyjeżdżał nim, bo już jest starszą osobą i od chyba ponad 20 lat to auto nie jeździło w ogóle.
Jest bardzo ciężko, a tak naprawdę nie z roku na rok, ale z dnia na dzień jest coraz ciężej. A tego akurat zdobyłem przypadkiem i tu w Jaworznie. Także nie było z tym, jak się szuka, to się nie znajdzie. Jak się nie szuka, to on sam przychodzi.
A gdy uda się zakupić wymarzony egzemplarz, trzeba go odrestaurować, a to wymaga sporo pracy.
Na pewno takie auto wymaga sporej renowacji, bo przeważnie egzemplarze są bardzo zaniedbane, ale da się jeszcze kupić na rynku prawdziwe perełki.
Znaczy one są odrestaurowane od podstaw, także ten akurat tutaj Polonez jest wygłuszony od środka w całości.
Tym samochodom pod względem komfortu oczywiście daleko do Rolls-Royce'ów czy nowoczesnych Mercedesów.
Klimatyzacja manualna, hamulec nożny i jeszcze ręczny.
Kolekcjonowanie starych samochodów to nie jedyna pasja jaworznian. Biorą oni udział w Złombolu, czyli imprezie charytatywnej, w trakcie której przemierzają kilka tysięcy kilometrów przez całą Europę. To dla nich spore wyzwanie, ale przede wszystkim dobra zabawa.
Przygoda jest, łatwo nie jest, bo wiadomo, klimatyzacji w tej chwili nie ma, jedziemy w ciepłe kraje, no w tym roku Włochy, na Sycylię. No, 3000 kilometrów zrobić przez 4 dni, nawet takim normalnym autem nie jest łatwo.
Choć klimatyzacji nie ma, to mimo wszystko uczestnictwo w Złombolu sprawia im ogromną radość.
No jest frajda, jest frajda. Wszystko generalnie może się w każdej chwili zepsuć, mimo to, że cały rok do tego wyjazdu auto jest przygotowywane. No to jest auto, które ma 20 lat lub więcej i zawsze może coś po prostu wypaść, że coś się zepsuje, a z częściami nawet tutaj na miejscu jest problem, żeby je dostać, to dopiero gdzieś tam w trasie w Europie.
Nam takie hobby bardzo się podoba.